Halo, halo, mobilny mechanik Szczecin, słucham?
Jechałam i nie wiem, czy to kwestia studzienki, że gdzieś wjechałam w studzienkę i coś strzeliło w aucie. Auto jest na obniżonym zawieszeniu, jest twarde i wydaje mi się, że może po prostu już jakiś podzespół nie dał rady. Zaczęło stukać w kole, no i strach po prostu dali tym jechać.
Jasne.
A jadę na bardzo ważną sesję zdjęciową i potrzebowałabym dojechać sprawnym autem.
A co to za sesja?
Ta sesja zdjęciowa jest z modelką razem z towarzyszem właśnie tego auta.
Co to za samochodzik, tak szybko pani jechała, że pani coś urwała?
To jest Toyota Supra z 94 roku, stary japoński samochód.
Konnichiwa.
Szła. <laughs> I lokalizacja dokładna mniej więcej?
Między salonem samochodowym a centrum ogrodniczym na Ustowie.
A, 30 minut jesteśmy u pani, tak?
Super, ekstra. Dziękuję bardzo i będę czekać.
No zobacz.
Do zobaczenia. Supra.
A Supra to jest tak, albo będzie fajny egzemplarz, albo jedna wielka rdza. <laughs>
Gasimy światło i idziemy.
Z Prawobrzeża na Ustowo trasa liczy około 20 km. Mechanicy docierają na miejsce po 30 minutach.
No jechałam właśnie na sesję zdjęciową, żeby się już wcześniej przygotować, rozłożyć. Chciałam chyba przez moją nieuwagę w jakąś dziurę wjechać lub studzienkę. Ale niepokoi mnie to stukanie i boję się, że może koło odpadnie.
Piękny samochód. Ten body kit to on oryginalny?
Tak, oryginalny legendarny 2JZ, wersja GTE, czyli na dwóch turbinach i tak też pozostało.
Co tam pod maską mamy?
Nie przerabiałam na żadnego singla.
W zimę pani się nie porusza, czy on stoi w garażu?
Stoi w garażu.
Takie ładne ranciki na felga, to szkoda na zimę. No.
<laughs> No, dosłownie.
<laughs> Jaki to rozmiar felgi jest?
20.
Ojejku. To dlatego wszystkie dziury przyjmuje tak ładnie.
Awarii uległa Toyota Supra MK4 z 1994 roku. Pod maską tego pojazdu znajduje się 3-litrowy silnik o mocy 400 koni mechanicznych.
Za szybko pani jeździ. Dziury wpada i
Gdzie szybko takim samochodem po ulicy, Łukasz?
Nie da rady takim autem szybciej się poruszać, niestety.
Po naszych polskich drogach, chłopie, to...
20,5 punkta już pewnie na tablicy wisi.
Okrągłe zero.
Coś tu niemożliwe to jest.
Dobra, Łukasz, już jest jeden problem dosyć spory. Nie podłożymy go tutaj po żaden sposób. Poduszka już jest najniżej, dużo za niski.
No to superancko, to nam się robi fajna zabawa. Zdemontujemy ten body kit na szybko i...
Łukaszku, Łukaszku, o czym ty rozmawiasz, chłopie? No nie da rady w ogóle tak, żeby go włożyć, ani... No nie da rady. No nie wejdzie w żaden sposób do podnosi. Spróbuję go jeszcze popuścić, ale on już jest na samym dole. To jest najniższa pozycja. No nie wchodzi.
Nie podniesiemy go tym podnosikiem?
Nie.
Może ten płaski wsuniemy, podniesiemy go gdzieśkolwiek za coś.
Ty też nie wejdziesz. Nie będziesz miał jak pompować. Nie mamy jak poruszać tą dźwignią do pompowania.
Weźmiemy jakąś deskę, chociaż kawałek, nie?
Daj te cienkie deski, co mamy tam z tyłu za fotelem. Uniesiemy go trochę do góry.
Myślę, że tak, co?
Do tyłu, do przodu?
Troszeczkę do tyłu, no.
Tu przytrzymaj, żeby go nie uniosło. Dobra?
O, dobra. O, jeszcze jest trochę wyżej, co?
Nie da rady.